Ameryka! Ameryka! Tam nic. Tam nic. A my tu, po środku.
If you want her. You call. If you want her. You call.
Dobra, przed wami Monument Valley. I co, dziś nagrywam po polsku, bo już mam dość nagrywania po angielsku. Jest to dla mnie bardziej stresujące, trudne i no mam taki kryzys. Każdy ma taki kryzys w podróży, że jest taki jeden dzień albo więcej dni, gdzie wam się po prostu już nic nie chce. No ja mam taki dzień. A znam takich ludzi, co pierwszego dnia mają już taki kryzys i do końca wyjazdu <laughs> mają kryzys, im się nic nie podoba. Pozdrawiam te osoby. No i co? No i dziś, no ładne to wszystko jest. Podoba mi się, bo to takie, wiecie, z westernów. To jak sobie zobaczycie jakiś tam stary western albo nowy, to poznacie te wszystkie krajobrazy. No ale jak mówiłem, najchętniej to bym popływał w jakiejś rzece, albo w jakimś jeziorze, albo w oceanie, no coś takiego porobił po chillu, poskakał z klifów, takie rzeczy.
You call. If you want her.
Tkwimy w tym Burger Kingu jak te pały już z godzinę.
Ja już nie funguję.
Nie możemy znaleźć kempingu. Pięknie. Pięknie.
Nic na nie pięknie. Jebem to.
Jebiesz to. <laughs> Także sprawa wygląda następująco. Oni się dalej nie mogą zdecydować, a mnie już szlak trafia. Zamiast gdzieś jechać, się ruszyć, to siedzą na tych telefonach i szukają jakichś kempów, nie wiadomo po co. No ale już <clears throat> stwierdziłem, że sobie pojeżdżę na fishboardzie, bo to nie ma sensu. Nie ma sensu się denerwować. Ja będę enjoy my time.
Tyle.
A whole lot of you. You call.
Ameryka!
You call. You call. If you want her. You call. A whole lot of things he ought not to do. But I love my baby, and I believe she's my own. And if I'm wrong, oh, this is my home.
No jest 19 września, odhaczyliśmy Grand Canyon. To by było fajnie sobie pochodzić po tych miejscach, ale oczywiście nie mamy czasu. Może to i lepiej, że się streszczamy, bo wczoraj przyjechaliśmy na kemp jakoś 11? 11 wieczorem albo 10. Późno było. Wcześniej robi się też ciemno. Jakoś koło 6:30 już zachodzi słońce. Więc nie mamy zbyt dużo czasu. Wstaliśmy dzisiaj o 6. Jestem z siebie dumny, że wstałem o 6. To mi się nie zdarza. Grand Canyon. Tam. Tam jest Grand Canyon. I tam też jest Grand Canyon. I tam. A tam są turyści. Dobra, idę zobaczyć dalej. A jakie widoki?
And please don't make my baby cry.
O, tutaj. Uuu!
If you want her.
Żeby żaden... O, prawie bym przejechał jaszczurkę. Uuu!
You call.
Ustawimy lepiej. Tak będzie lepiej. Ładny, jeszcze z rano to nie ma ludzi, nie ma wiatru, więc słychać mnie pewnie dobrze. A, pięknie. Podoba mi się, teraz mi się podoba.
A whole lot of you. You call.
You call. You call. If you want her. You call. A whole lot of things.